Moja teściowa oskarżyła mnie o kradzież rodzinnych klejnotów, tuż w obecności moich dzieci, krzycząc: Wynoś się z mojego domu, złodziejko. Mój mąż milczał, nie broniąc mnie. Jednak gdy znalazłam nagrania z ukrytej kamery, rozpacz ogarnęła ich.
Nazywam się Agnieszka i to, co usłyszysz teraz, to historia największego upokorzenia w moim życiu. Byłam mężatką przez 10 lat, matką dwójki małych dzieci, Marty i Adama. Pracowałam jako asystentka administracyjna, podczas gdy mój mąż, Paweł, zarządzał firmą razem ze swoją matką, Katarzyną, kobietą, którą kiedyś uważałam za rodzinę. Myliłam się. Wszystko zaczęło się, gdy nasz dom musiał przejść remont z powodu problemu konstrukcyjnego. Na prośbę Pawła tymczasowo zamieszkaliśmy w domu teściowej w Warszawie, w Polsce. Opierałam się. Zawsze czułam, że Katarzyna nie darzy mnie prawdziwą sympatią, ale ustąpiłam ze względu na dzieci. I wtedy moje życie zamieniło się w koszmar.
W pierwszych dniach adaptacji sprzątałam dom, pomagałam na ile mogłam, opiekowałam się dziećmi, robiłam wszystko, by się przypodobać. Nic nie było wystarczające dla Katarzyny. Patrzyła na mnie z pogardą, tak jakby byłam intruzem. Każde potknięcie stawało się pretekstem do ataku. Jeśli obiad się opóźniał, narzekała. Gdy dzieci bawiły się głośno, mówiła, że nie potrafię ich wychować. A Paweł udawał, że tego nie widzi. Czasami prosiłam go o rozmowę, mówiłam, że źle się tu czuję, a on odpowiadał: to tylko w twojej głowie, Agnieszko. Moja mama taka właśnie jest. Za każdym razem, gdy to słyszałam, coś we mnie pękało. A potem zaczęły się insynuacje, podstępne, ale raniące. Uważaj, co zostawiasz nie na swoim miejscu, Paweł. Wiesz, jacy są niektórzy ludzie, mówiła, patrząc na mnie. A ja udawałam, że nie słyszę, ze względu na dzieci. Jednak nieufność rosła we mnie jak jadowite nasiono.
Pewnej nocy, nie mogąc zasnąć, usiadłam na kanapie i płakałam. Nie chciałam wierzyć, że ta kobieta próbuje mnie zniszczyć. Ale jakaś część mnie już to wiedziała. Zawsze mnie nienawidziła. Zawsze uważała mnie za gorszą, za zagrożenie dla kontroli, jaką miała nad Pawłem. Wtedy podjęłam decyzję. Zainstalowałam mikrokamery w strategicznych miejscach, za zegarem w salonie, na korytarzu, w kuchni i dyskretnie w garderobie w pokoju gościnnym, gdzie byliśmy zakwaterowani. Nie robiłam tego tylko dla siebie. Robiłam to dla moich dzieci. Musiałam chronić rodzinę. Byłam czujna przez dni. I wtedy stało się. Katarzyna zaczęła krzyczeć po domu, że zniknęły rodzinne klejnoty. Nie rozumiałam.
Byłam w pokoju z dziećmi, kiedy zeszłam na dół, była już histeryczna i przed wszystkimi wskazała na mnie palcem. Gdzie są moje klejnoty, Agnieszko? Gdzie są? Wrzasnęła. Trzęsłam się. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Sąsiedzi zaczęli wychodzić ze swoich domów. Marta i Adam płakali. Próbowałam mówić, ale Paweł tylko na mnie patrzył, milczący. Nie wypowiedział ani słowa.
Wynoś się z mojego domu, złodziejko! Krzyknęła i to właśnie tam, na podłodze salonu, przy sąsiadach patrzących, przy płaczących dzieciach i milczącym Pawle, uświadomiłam sobie. Byłam sama. Gdy wyrzuciła mnie na zewnątrz, trzymając dzieci na rękach, poczułam, że dusza mi się rozrywa. Ale miałam jeszcze jedną broń – nagrania. Wróciłam do niewielkiego mieszkania mojej siostry Magdy, gdzie się schroniłam. Spędziłam noc na oglądaniu każdego sekunda filmów. Kiedy zobaczyłam Katarzynę chowając własne klejnoty, coś we mnie umarło i jednocześnie odrodziło się. Miłość ustąpiła miejsca zemście. Nie miałam zamiaru płakać ani błagać. Miałam zamiar ich rozliczyć. Widziałam, jak Katarzyna ćwiczyła przemówienie przed lustrem, każde słowo wyplute z ust, jakby chciała zdjąć ze mnie skórę. To dało mi siłę. Tego ranka coś we mnie się zmieniło. Już nie byłam Agnieszką, która milcząco przyjmuje wszystko. Nie byłam już kobietą oczekującą, że ktoś mnie obroni. Po raz pierwszy zrozumiałam, że nikt nie przyjdzie mi na ratunek. Musiałam ocalić się sama. Z nagraniami w ręce zaplanowałam każdy krok. Czekałam do niedzieli, dnia tradycyjnego rodzinnego spotkania, dnia, kiedy Katarzyna prezentowała się jako idealna matriarcha, i poszłam. Zapukałam do drzwi domu, z którego wyrzucono mnie jako złodziejkę.
Katarzyna otworzyła. Nienawiść w jej oczach była niemal namacalna. Czego tu chcesz? Warknęła, ale zanim zamknęła drzwi, pojawił się Paweł. Wpuść ją, mamo, powiedział. Zapanowała cisza. Weszłam. Każdy krok wydawał się ważyć tony, ale musiałam dokończyć to, co zaczęłam. Wszyscy byli zebrani w salonie. Wujkowie, kuzyni, bliscy przyjaciele rodziny, wszyscy, którzy już słyszeli opowieść o złodziejce, która wyszła za mąż z pobudek. Wzięłam głęboki oddech. Skoro oskarżono mnie przed wami wszystkimi, macie prawo poznać prawdę, powiedziałam głośno, z suchym gardłem, ale stanowczo. Wyjęłam laptopa z torby, podłączyłam do telewizora w salonie i bez słowa wcisnęłam play. Cisza przemieniła się w osłupienie.
Obraz Katarzyny chowającej klejnoty, Katarzyny przygotowującej przemówienie, zdominował ekran. I w tej chwili świat, który ona zbudowała, zaczął się trząść.
Katarzyna zaśmiała się z jej naiwności. Wstała, zrozpaczona, próbowała wyłączyć telewizor. To kłamstwo, to manipulacja! Krzyczała drżącym głosem. Ale Paweł, z oczami pełnymi łez, powiedział tylko: Nie ruszaj się, mamo. Po raz pierwszy zobaczył mnie naprawdę. Kiedy nagranie się skończyło, cisza spowiła salon. Kobieta, która zawsze miała wszystko pod kontrolą, została wreszcie zdemaskowana przed wszystkimi. Jak długo zamierzasz brnąć w to kłamstwo, Katarzyno? Zapytał Paweł, nie odrywając od niej wzroku.
Płakała drżącymi dłońmi, próbując zakryć twarz. Wstałam, zamknęłam laptopa i spojrzałam prosto w oczy mężczyźnie, którego kiedyś nazwałam mężem. Wiesz, co naprawdę boli, Pawle? Zapytałam spokojnie, ale stanowczo. Nie to, że mnie oskarżyli, lecz to, że stałeś tam w milczeniu. Próbował coś powiedzieć, ale nie pozwoliłam mu. Nie proś mnie o przebaczenie. Miałeś szansę stanąć po mojej stronie. Wybrałeś złą. Ruszyłam w stronę drzwi. Za mną słychać było stłumione krzyki Katarzyny, kłótnie, chaos, ale nie obejrzałam się. W tej chwili coś we mnie się uwolniło. Minęły miesiące od tamtego dnia. Dziś mieszkam sama z moimi dziećmi, Martą i Adamem, w małym domu na obrzeżach Krakowa. Rozwiodłam się z Pawłem. Wszystko zbudowałam od nowa. Odbudowałam siebie nie jako ofiara, lecz jako ocalała.
A gdy ktoś mnie pyta, czy żywię urazę, uśmiecham się i odpowiadam. Zatrzymałam tylko lekcję, bo czasem krew, która cię rani, nie jest krwią wroga, lecz rodziny. Ale ja zwyciężyłam. I nikt już nigdy nie uciszy mojego głosu. Jestem Agnieszka. Kobieta, którą kiedyś upokorzono, nazywając złodziejką, a dziś nawet ci, którzy ją osądzili, muszą ją szanować.
Jeśli kiedykolwiek zostałeś niesprawiedliwie oskarżony, pamiętaj, dzisiejszy ból może stać się twoją siłą jutro. Nigdy nie lekceważ ciszy osoby upokarzanej, bo ten, kto milczy, przygotowuje swój powrót w ciszy. A prawda, ach, prawda zawsze wychodzi na jaw. A gdy nadchodzi, ucisza nawet najgłośniejszy krzyk. Tak, jak uciszyła mój. I być może pewnego dnia uciszy także twój. Pamiętaj, twojej wartości nikt nie może ci odebrać.